Wpoznaniu.pl. Poznań w minutę.
Poznaniacy żyją coraz dłużej, wynika z badań Głównego Urzędu Statystycznego opracowanych przez Poznański Wydział Rozwoju Miasta i Współpracy Międzynarodowej. Szczegóły znajdziecie na wpoznaniu.pl. Już za prawie miesiąc, tuż przed świętami, podróżni znów będą mogli cieszyć się trasą kolejową do Zakopanego. Po gruntownej modernizacji linii kolejowej nr 99 na odcinku Chabówka – Zakopane PKP ogłaszają pełny powrót połączeń kolejowych na trasie Kraków – Zakopane. Od 22 grudnia poznaniacy znów będą mogli bezpośrednio pociągiem pojechać do Zakopanego. Komisja Europejska zatwierdziła wypłatę pierwszej zaliczki dla Polski ze środków Krajowego Planu Odbudowy. Ustępujący rząd Prawa i Sprawiedliwości nie chciał spełnić warunków praworządności, przez co przez lata Polska nie dostawała funduszy z KPO. Na te pieniądze czeka także Poznań. Lista projektów jest już gotowa. W związku z zakończeniem prac przy budowie ulicy Żabikowskiej w Luboniu przywrócona zostanie stała trasa autobusów linii nr 215. Szczegóły na wpoznaniu.pl.